Witam się Drops w kolejnym odcinku zagrajmy Far Cry yy, dwójeczkę. Kurde, teraz zobaczyłem, że mam nie ten pistolet, co powinienem mieć. To jest chyba w miarę moje. To jest nie moje. Yy, całkowicie mam nie te bronie, to potrzeba przez to, że ostatnio zginąłem. Yy, no muszę sobie to wymienić, nie ma, nie, nie ma opcji. Yy. No i teraz mamy finał aktu drugiego. Yy, tutaj zależnie od tego, to jest chyba losowo, kto wygrywa to jakby to starcie. To u tych mamy misję, akurat front widocznie wygrywa to starcie. Z tego co ja czytałem w takim jakby powiedzmy poradniku, bo powiedzmy na tym się trochę wzoruję z tytułami, no to właśnie wyczytałem, że właśnie od tego to zależy. To dobra, bez zbędnej gadaniny.
Stop there. You know the drill, no weapons.
No, więc pogadajmy sobie i zobaczymy, jaką to misję dostaniemy, jak się to skończy i co z tego wyniknie. Może być grubo, że tak powiem. No dobra. Więc wbijamy.
But what is the problem?
The problem, Adi, is that when the big dogs join forces, they usually do need to take out the rest of the pack.
Huh, I don't know what you mean.
Sure you don't.
Siema. No co? No powiedzcie coś.
Ah, our very good friend. Come here.
No siema.
Good news. This battle of ours is going to end. Oliver Tambosa and I have talked, and we agree. The people are too troubled, too much unrest. What they need is order and security. Here, take this to the Dogon Sediko. Tambosa is there. Tell him I accept his offer. Then he will give you a big diamond attaché, very valuable, a symbol of good faith. Bring it back here. Then we will know where we stand.
No dawaj. Musiał mi to podać, bo nie mogłem sobie sam ze stoliku wziąć oczywiście. No, no.
Gotta ask yourself who benefits from this deal, China.
On wygląda tak, jakby nie był za bardzo zadowolony z tego, co się tu dzieje.
Do not listen to Boris. He is too suspicious. This is a good day for Africa.
Hello, my friend. I have to speak to you.
No.
This is far the warlords are planning. It's a death sentence for independent operators like you and I. I understand you're going to be picking up some diamonds later today. Good. We need them. Bring them to the airfield. We'll be there waiting. We've arranged for a pilot to exfil us out of this shithole, but he won't do anything unless we pay him. That's where your diamonds come in.
Aha. Okej.
Remember, bring the diamonds to the airfield.
Czyli ogólnie robimy wszystkich w tego, tego. Yy, i spadamy stąd. No dobra. No faktycznie, dla najemników to jest problem. Dla najemników takim jak my jesteśmy, to jest problem, że będzie zawieszenie broni. No co my będziemy no, robić? To będziemy się nudzić, musimy stąd spadać i tyle. Mm, no bo po prostu No rozwalam nas z życiem. No nie mam auta.
What now?
Dobra, musimy się gdzieś tam udać. E, Okej, czyli do, do, do sklepu z bronią sobie też wstąpię, nie ma problemu. E, tylko jeszcze tutaj pobiegnę. E, zgarnę sobie auto. No i, no i jedziemy sobie do tego sklepu z bronią, wymienię sobie mm, broń. No i pojedziemy zanieść tą paczuszkę. To będzie raczej spokojna wymiana. Weźmiemy diamenty i spadamy! Ale, ale problem może być taki, że to nie będzie takie łatwe. No bo jednak prawdopodobnie coś pójdzie nie tak. Albo front, albo A P R w czymś się połapią i będziemy mieli znowu przypał. Tak jak ostatnio, tak jak to w finałach bywa. Tutaj nie wiem, czy na mnie czekają. Cholera wie, co te auta tak są tam porozstawiane. Trochę się boję, ale okej. No albo się połapią i będzie rozpierdziel, albo ten tam, tamci drudzy, od których mamy wziąć diamenty, się coś połapią i... Albo coś im nie będzie pasować i będzie przypał. No albo coś jeszcze może stać. No w sumie nie wiem, ale no to raczej tak łatwo nie będzie. Ohohoho. Dobra. Sklep z bronią, sklep z bronią. Jesteśmy... Zakręcaj. Dobra, biorę co mam zabrać. I jedziemy dalej. Czyli tak, bierzemy to. Bierzemy bodajże to na dole, to jest chyba na strzałki. Ammunition. No i jeszcze pistolet. Dziękuję. No i teraz zasadnicze pytanie. To, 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 to. Ta. Ile? To znaczy, że coś sobie pomyliłem. Nie, tego nie chcę. Czego ja nie miałem? Czego ja nie miałem? Tego nie miałem właśnie, bo to chodzi o, o trzy ściany. Okej, teraz powinno być okej. Sztylecik, pistolecik, karabinek, snajperka. Tak jest. Dobra, no to jedziemy. Tylko teraz tak, mm, oddalmy troszkę. Okej, czyli tutaj jedziemy dalej.
Elegancko, nawet się nie muszę zbytnio cofać, tylko po prostu jedziemy tędy. Mapa. Mm, dobra, o dziwo ten mościk nie jest obstawiony żadnym posterunkiem, więc jest dobrze. Tam mamy domek do przespania się, ale tego nie potrzebuję. Nie no, bo nie, już mam tych domów wystarczająco dużo, tych schronień. E, jeszcze jedno mi tu w tym momencie nie jest potrzebne. Jeśli grałbym na wyższym poziomie trudności, gdzie nie można byle kiedy zapisywać, to oczywiście bym na pewno napierał na ten domek, bo jednak zapis gry to byłoby, o, dobra sprawa. A, no cóż, wysiadka. Mm, tutaj zgarniemy to i bierzemy to. No właśnie, ale przez to, że mogę zapisywać grę kiedy chcę, no to tak naprawdę to nie jest żaden problem. Jeszcze, jeszcze, cofaj, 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 dobra. O, i tędy jedziemy. Dobra, już prawie jesteśmy, to machnę ten zapis w końcu pierwszy podczas tej rozgrywki. Mm, I zobaczmy, gdzie ja to dojadę. Te odcinki teraz mogą być trochę dłuższe, bo obstawiam, że parę ich będzie. Mogą być dłuższe z tego powodu, że no po prostu to jest finał, to już nie są takie zwykłe misje typu idź zabij, tylko po prostu coś się tu będzie działo. Dobra, to mamy tylko chyba przekazać te diamenty, jest czerwony znacznik mimo wszystko, ale wydaje mi się, że raczej tu nie ma problemu z jakimś atakiem czy czymś takim. Zapis jeszcze jeden i, i, i idziemy. Co to jest? Co to za trupy tutaj na mojej drodze? Coś chyba źle poszedłem. Nie, no to jest ten budynek ewidentnie. Wow, fajna drabina. Co się stało?
You make a move or I'll cut your throat.
Szakal.
It's you. If you're here to help rubber stamp that ceasefire, you're too late. A peace agreement. What a joke. A comedy act.
No, no tak, no musi być wojna, żeby on też mógł sprzedawać broń.
These men wanted peace. They wanted privacy is what they wanted. They wanted the world to stop paying attention to them so they could go on with their raping and pillaging. In peace, you see. It's gonna stop. I'm gonna stop them, and they'll know. They'll be cursing my name when the blood comes spurting out of their necks. And you're not gonna stop me. You think I don't know you, what you're about, what you came here to do? Wake up. I used to be you. They're gonna think you did this, a dirty mercenary who'll do anything for a payout. That's good. It means the war will start all over again. The real bloodletting has begun. We're gonna cure these men of their disease, you and I. We're gonna pull it right out of their veins. What do you got there? Diamonds?
Ajajaj, no i przypał. No tak, w tych całych moich domniemaniach, co tu się może stać, pominąłem właśnie aspekt sz- szakala, który no faktycznie też mógłby, mógłby być tą sytuacją zaniepokojony. Mm. No i gdzie my to jesteśmy? Nie wygląda to dobrze.
Well, I tried to warn you about the warlords. Why in God's name didn't you bring the diamonds? The pilot left us, of course. We couldn't pay him thanks to you. Then the soldiers showed up, grabbed all of us.
Hmm, nie mam broni.
They're blaming the assassination on all the foreigners. They're saying we're the problem, and once we're gone, the country will be safe again. It's insane. Get out! No! My leg is shattered in two places.
Hmm. Ta ściana ewidentnie wygląda, jakby była taka, no zatyczka, no kopniak i po, po ścianie, ale kurde, no nie. Nie mogę kucnąć. Tutaj też nic nie widzę. No jestem w jakimś więzieniu. O, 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 coś było. Dokładnie. Uuu. Mamy tabletki na malarię, mamy maczetę. Jest dobrze, idziemy. Tu mamy zamknięte, tu też, tu też, bo ja tak, jakbym uwolnił jakichś więźniów, to oni by mi pomogli, no nie? Ale tu widzę, nie, nie, nie bardzo jest jak. Zapiszę i wiejemy. Mam mapę? Mam mapę. No i teraz zasadnicze pytanie. Nara, gamonie. Hehe, wiejemy z tego więzienia. Nie pasuje mi to, że mam tylko maczetę, ale no dobra. Jakoś damy radę. Spokojnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Jestem też ciekawy. Ktoś tam do nas strzela, ale no kurde, z samą maczetą to ja za dużo nie zrobię, taka jest prawda. O, i misja zakończona sukcesem. Halo!
Greaves here. I think it's time we had a chat, you and I. Come out to Sepa Party as soon as you can.
Dobra, mamy tam gdzieś dojechać. O rany, tu jest nieciekawie. No nie, no jak ja to mam zrobić, jak ja nie mam broni? Kompletnie żadnej, że tak powiem. Wysiadka.
Nie no, z buta przecież nie ucieknę, ja nie mam żadnej broni. Ja muszę iść do jakiegoś sklepu z bronią, nie wiem, gdzie jest jakiś sklep z bronią. Zapiszę jeszcze raz. Jest hey, safe house, ale... Safe house raczej mi tu nie pomoże. No nie ma opcji. Jedynie sklep z bronią, a takiego tutaj nie, nie, nie widzę w pobliżu. No nic, muszę się tam jakoś przedostać do jakiegoś sklepu z bronią, załatwić sobie broń. No to mamy nowe misje dla podziemia. Sklep z bronią jest strasznie daleko. No ale muszę, muszę do niego tam jakoś dotrzeć. Chyba że pójdę w tym kierunku. Ale nie, no nie wiem, czy ja tam tymi górkami się tak przedostanę. Moment, moment, tu mamy nieodblokowane ten... schronienie. Mamy auto tam. Więc tak, mamy tam auto, więc trzeba tam wbić i po prostu zrobić rozpierdziel. Yy, zgarnąć auto i tam przejechać. I tyle. Jak będę miał już takie auto z działkiem, to sobie dam radę, że tak powiem. Dawaj, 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 dawaj. No tak, zapomniałem jeszcze o tym. Pięknie. Dobra, to tu mamy tą sprawę załatwioną. O, jeszcze pistolet. No, jesteśmy już uzbrojeni, że tak powiem. To jest już kozak. Dobra, to, to co ja wam powiem. Yy, sprawa jest taka. Yy, no, uderzamy do sklepu z bronią. Jedziemy auto... Uderzamy do sklepu z bronią. No i wbijamy tam. Wbijamy tam, gdzie mamy wbić. Mamy się spotkać z tym Gravesem, nie wiem, kto to jest. Yy, no i... No i obczajamy co dalej, no coś trzeba skminić. No, ale póki co, to by było na tyle w tym odcinku. Yy, tak więc do usłyszenia i na razie.